Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Rynek wyrzucił krótkoterminowe stop-lossy i zawrócił z poziomu poprzedniego szczytu. Na ten moment mamy podwójne dno na wsparciu, a to oznacza, że czerwona linia jest nieprzekraczalna. Cóż takiego zrobił rynek? Ustawił RGR na spadek, a następnie wrócił powyżej linii szyi. Zatem stop lossy na 42 i target gdzieś na 43 400. Kluczem będzie zachowanie Nvidia, który właśnie wybija z formacji RGR. Oczekiwany target 160-180. WIG20 nadal w trójkącie. Pełne potwierdzenie siły powyżej 2,374. Ostatnie wyjście w górę koryguje JSW. Dobra strefa do kupna to okolice 25. Koryguje także KGHM. Inwestorzy zastanawiają się, po ile warto dołączyć. Po 145. Gdyby CCC spadło na 150, to jeśli ktoś kupi, to nie powinien stracić. Po wydarzeniu w ciekawym miejscu GRX dwie uwagi. Po pierwsze informacja i wolumen sięgający 18 milionów. Klasyczne nasadzenie. I co mamy teraz? Jesteśmy na wsparciu, na reteście. I patrząc na ten wykres dzienny, sytuacja jest niezwykle nerwowa. Natomiast, drodzy Państwo, jeżeli ktoś wierzy w spółkę, to trend jest wzrostowy ze stop loss na 1,68. To jest jedynie 30 groszy od dzisiejszych cen. Zatem dopóki GRX jest handlowany powyżej 1,68, to osłabienie, które właśnie oglądamy, mimo niekorzystnego wyglądu wykresu dziennego, można potraktować jako okazję do zakupów. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.